Jak wygląda opodatkowanie fundacji rodzinnych? Fundacja rodzinna może prowadzić działalność gospodarczą dozwoloną w ustawie o fundacjach rodzinnych, na przykład wynajmować nieruchomości, na przykład udzielać pożyczek, na przykład otrzymywać dywidendę. Tego typu czynności co do zasady są dla fundacji rodzinnej neutralne podatkowo, co oznacza, że fundacja rodzinna, wynajmując nieruchomości, nie płaci podatku dochodowego. Również oznacza to, że jeżeli fundacja rodzinna otrzymuje dywidendę od spółki, w której jest udziałowcem bądź akcjonariuszem, również nie płaci podatku dochodowego. Natomiast jeżeli fundacja rodzinna będzie wykonywać działalność gospodarczą, która nie jest wymieniona w katalogu dozwolonej działalności gospodarczej w ustawie o fundacji rodzinnej, to wówczas zapłaci podatek dochodowy. Fundacja rodzinna musi również zapłacić podatek dochodowy w sytuacji, jeżeli wypłaci środki pieniężne beneficjentom. Co do zasady, jeżeli mówimy o beneficjentach z najbliższej rodziny, wówczas ten podatek dochodowy wynosi piętnaście procent. Jeżeli mówimy o beneficjentach z poza najbliższego kręgu rodzinnego lub osobach trzecich, to ten podatek jest generalnie wyższy.